Dobra, została nam jedna zabawa. Zabawa dokładnie, czyli sprawdzenie, jak sprawdzi się Motorola Moto G100 w graniu jako konsola z podłączonym padem. No słuchajcie, mamy F1 Mobile na tym monitorze, mamy pada, mamy Motorola Moto G100 podłączoną do monitora, mysz i klawiaturę na Bluetootha. Spróbujemy sobie zagrać w F1 Mobile, czyli grę, którą gram najczęściej, i będziemy używać pada. Poszli, DRS aktywowany, sterowanie działa, dobra, jedziemy. Otóż działa to absolutnie genialnie. No, to jest nieporównywalne z wrażeniami, jakie się ma, grając tylko na ekranie telefonu, bo to jest zupełnie inne wrażenie. Tutaj jest naprawdę wrażenie, jakbym grał na konsoli. Nie mam jakby, no, łatwo się pomylić, że gra się na konsoli. Tak to tu wszystko wygląda. Grafika super. No w ogóle wygląda to świetnie. Gra się bardzo wygodnie oczywiście na padzie. No ja nie jestem w tym za dobry, ale jak widać, nawet mi coś tam wychodzi. Jest jedna rzecz, o której musicie wiedzieć. Wczoraj trochę czasu mi zajęło, zanim sparowałem tego pada z Motorolą Moto G100. To znaczy tak, sparowanie działało bardzo szybko. Bluetooth od razu wykrywał i parował, ale cyrki się działy. Telefon wykrywał to jako klawiaturę, jakieś dziwne rzeczy się działy. Sprawdziłem troszkę głębiej w internecie. Okazuje się, że Android 11 po prostu zepsuł wsparcie dla padów. Google o tym wie, jest to w ich oficjalnym trackerze błędów, więc można się tutaj spodziewać poprawy. Natomiast nie jest to wina samej platformy czy Motorola. Ważne, żeby o tym pamiętać, jest to wina Google'a i Androida 11, tego, że coś po prostu poszło nie tak i no, pracują nad tym, żeby to usunąć. Rozgrywka przeszła, nawet nie zauważyłem kiedy. Słuchajcie, konsola do gier. Oczywiście mówimy o grach wspierających obsługę padami, bo to nie jest tak, że wszystkie gry nagle będą działały, ale te, które wspierają obsługę pada, w ogóle odbiera mowę. To jest jak konsola. Gram grę mobilną na pełnym ekranie. Świetne wrażenia. Dźwięk w ogóle idzie z telefonu, bo jest lepszy niż z tego monitora. To tak na marginesie. Przełączyłem sobie to po prostu w ustawieniach. Jest dużo lepiej. Wczoraj dzwoniłem do rodziny, która też przebywa w izolacji z wiadomych względów. Na wideokonferencję rozmawiałem też, używając kamer tutaj i mając ich na monitorze. To jest jedyne takie wrażenie. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczyłem. No chyba, że na laptopie mówimy, no to wtedy tak. Natomiast nie da się tego porównać, bo telefon jest mniejszy, wszędzie można go zabrać i tak dalej.
I mamy go zawsze przy sobie. Druga rzecz, którą warto wspomnieć, dzisiaj sprawdziłem, ten telefon się ładuje teraz. To nie jest tak, że on nam zaraz padnie i tak dalej. Nie, on normalnie jest podłączony do ładowarki i do monitora. I się ładuje, więc z tym też nie ma problemu. Wszystko działa, słuchajcie, absolutnie genialnie. Podtrzymuję swoją opinię, że to może być rewolucja. Dobra, na dzisiaj to tyle. Reszta będzie w szczegółowej recenzji za parę tygodni, jak już prześwietlę ten telefon wzdłuż i wszerz. Chociaż jak widzicie po ilości materiałów, którą publikuję, roboty przy tym jest niemało. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Cześć.